Brawo, dzisiaj jest Dzień Dziecka. Zaprosiliśmy Was, ponieważ e, obchodzimy dwudziesty drugi Ogólnopolski Tydzień Czytania Dzieciom. Dzisiaj jest Dzień Dziecka i w ramach tego tygodnia e, czytamy Lokomotywę Juliana Tuwima. E, chciałabym Wam również e, powiedzieć, że dzisiaj czeka na Was wiele atrakcji zapewne w szkole, w domu, jak również w naszej bibliotece. E, dzisiaj pobawimy się z misiem, obejrzymy wystawę specjalnie przygotowaną z okazji Dnia Dziecka. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Pusta oliwa. Popatrzcie, jaka lokomotywa.
Mam taką książeczkę w domu.
Super! Cieszę się, że jakie macie książeczki. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha dmucha. Także zapraszamy pieska, zapraszamy misia.
Misio nam ucieka! Mój kuzyn kotka ma, kot szare pręgi ma. Dachowiec, mówię wam, i smutny jest jak ja. Gdy wieczór zbliża się, to kotek psocić chce. To kotek psotek, puszysty kotek, jest szarobury, bardzo czuły. To kotek psotek, mój papilotek, gdy chce go złapać, to płoszy się, płoszy się. W ogrodzie bawi mnie, z myszkami spędza dzień. Wróbelki karmi dwa i myje budę psa. Gdy wieczór zbliża się, to kotek psocić chce. To kotek psotek, puszysty kotek, jest szarobury, bardzo czuły. To kotek psotek, mój papilotek, gdy chce go złapać, to płoszy się, płoszy się. To kotek psotek, puszysty kotek, jest szarobury, bardzo czuły. To kotek psotek, mój papilotek, gdy chce go złapać, to płoszy się, płoszy się.